Drodzy absolwenci, drodzy przyjaciele Zespołu Szkół Weterynaryjnych Ogólnokształcących nr 7 w Łomży. 20 września 2025 roku mamy ogromny zaszczyt świętować wspaniały jubileusz. Jubileusz 75-lecia naszej szkoły, która przez te lata stała się nie tylko miejscem nauki, ale przede wszystkim domem wielu pokoleń, symbolem tradycji, patriotyzmu oraz dobrej pracy. Przez te wszystkie lata nasza placówka nieustannie pielęgnowała wartości, które są fundamentem naszej wspólnoty. Szacunek do historii, miłość do ojczyzny, dobro, piękno, prawda oraz przekonanie, że tylko praca i dzięki pracy można osiągnąć sukcesy. Każdy korytarz, każda szkolna ławka, każde spotkanie w murach naszej szkoły świadczy o dążeniu do doskonałości, zarówno tej w sferze dydaktyczno-wychowawczej, jak również w kształtowaniu postaw obywatelskich. Nie sposób nie wspomnieć o dynamicznym rozwoju naszej nowoczesnej placówki. Inwestycje w infrastrukturę, nowoczesne technologie oraz metody nauczania sprawiły, że szkoła jest dziś miejscem, w którym tradycja łączy się z nowoczesnością. Zmiany, jakie zachodziły na przestrzeni lat, nie tylko wzbogaciły ofertę edukacyjną, ale przede wszystkim pozwoliły nam przygotować młode pokolenie do współczesnego świata. Patriotyzm, który zawsze był i pozostaje istotnym elementem naszej misji, inspiruje nas do działania na rzecz wspólnego dobra, kształtowania świadomych obywateli. Współczesne wyzwania wymagają od nas zaangażowania, odwagi oraz nieustannego poszukiwania nowych rozwiązań, zarówno i tych edukacyjnych, jak i w tym codziennym życiu. Dziś, patrząc na bogatą historię naszej pięknej szkoły, możemy z dumą i radością stwierdzić, że wspólnie budowaliśmy nie tylko miejsce nauki, ale na przestrzeni wieków ją pięknie rozwinęliśmy. Chciałabym z całego serca podziękować wszystkim tym, którzy przez te lata przyczynili się do sukcesu naszej placówki.
Prezydentom miasta, nauczycielom, pracownikom administracji i obsługi, rodzicom oraz uczniom i przede wszystkim Wam, drodzy absolwenci. To dzięki Waszej codziennej pracy, oddaniu i miłości do nauczania mogliśmy tworzyć to miejsce, które jest symbolem nie tylko wiedzy i nauki, ale także wartości, wspólnego dobra i wzajemnego szacunku. Niech nadchodzące lata będą kolejnym etapem w budowaniu naszej szkolnej tradycji, otwartości na zmiany i ciągłego rozwoju w kierunku kształcenia zawodowego. Razem, pamiętając o naszej historii i czerpiąc z doświadczeń przeszłości, możemy kształtować przyszłość opartą na wartościach. Dziękuję bardzo serdecznie Państwu za obecność, za wsparcie. Życzę nam wszystkim dalszych sukcesów i inspiracji do podejmowania coraz to nowych zadań. Dziękuję bardzo i serdecznie zapraszam. 20 września 2025 rok. Zapraszam ślicznie, drodzy absolwenci.
Artlist.io.